Pytanie o wiek w języku angielskim. Jeden z najczęściej popełnianych błędów przez Polaków w języku angielskim jest właśnie przy podawaniu swojego wieku. Dzieje się tak, ponieważ Polacy często tłumaczą dosłownie słowo w słowo z polskiego na angielski wyrażenie np. mam 27 lat. I to mam tłumaczą jako have, a to jest błąd. W języku angielskim do podawania wieku używamy czasownika być, czyli to be, odpowiednio odmieniony przez osobę oraz podajemy wiek, czyli to be plus age. Mam 27 lat. I'm 27 years old. Lub po prostu I'm 27. Ale nigdy I have. Takiego czegoś nie używamy. I have 27. Takiego czegoś w ogóle w angielskim nie ma. Mam 27 lat. I'm 27. Lub I'm 27 years old. Zatem raz na zawsze zapamiętajcie sobie, że mam 27 lat, nigdy nie powiemy tak I have 27 lub I have 27 years old, tylko poprawnie ma być I'm 27 lub I'm 27 years old. Jeszcze jedna taka informacja. Years old zawsze jest razem. Nie mówimy samego years, więc albo podajemy sam wiek, albo wiek plus years old. I'm 27 lub I'm 27 years old. Oczywiście możemy odpowiedzieć na pytanie, ile masz lat, samą liczbą. Ile masz lat? 45. How old are you? 45. How old are you? 45. Pytając się o wiek, również używamy czasownika to be odmienionego przez osobę, a nie czasownika mieć, czyli have. Zatem po polsku będzie ile masz lat, ale po angielsku how old are you? Zatem w języku angielskim ile masz lat dosłownie pytamy się jak stary jesteś. W jakichś oficjalnych formularzach czy sytuacjach można spotkać się również z wyrażeniem ile masz lat, ile ma pan lub pani lat lub w jakim wieku pan lub pani jest. What is your age? What is your age? Mogę zapytać, ile masz lat? Can I ask how old you are? Can I ask how old you are?
Dlaczego can I ask how old you are, a nie can I ask how old are you? W pytaniu can I ask how old you are szyk you are jest użyty dlatego, że pytanie zawiera dwa elementy. Bezpośrednie pytanie can I ask jest to główna część pytania, a pytanie pośrednie to how old you are, czyli zdanie podrzędne. W zdaniach podrzędnych, w pytaniach pośrednich stosuje się szyk oznajmujący, a nie pytający. Dlatego zamiast are you, jak w bezpośrednim pytaniu how old are you, używa się you are. Innymi słowy, pytanie pośrednie nie wymaga inwersji, czyli zamiany kolejności podmiotu i czasownika, jak to ma miejsce w pytaniach bezpośrednich. Bezpośrednie how old are you, a pośrednie can I ask how old you are? Czyli po prostu zastosowaliśmy tę inwersję już przy tym can I i dalej już nie musi być tej inwersji. Can I ask how old you are? Ile to ma lat lub jak stare to jest? How old is this? How old is this? Ile ona ma lat? How old is she? How old is she?
Ona ma 60 lat. She's 60. She's 60. Mam 30 lat. I'm 30 years old. I'm 30 years old.
Jestem po trzydziestce. I'm over 30. I'm over 30. Ona ma 9 miesięcy. She is 9 months old. She is 9 months old. Kupiłem samochód jakoś po dwudziestce. Lub kupiłem samochód w wieku dwudziestu kilku lat. Lub kupiłem samochód jako dwudziestolatek. W sensie w czasie, jak miałem lekko ponad 20 lat. I bought a car in my early 20s. I bought a car in my early 20s. Gdy spotykamy się z podawaniem wieku lub jakimś okresem czasu, to early, mid i late znaczą jakby początek, środek i końcówka czegoś. Early 20s określa lata między 20 a 23. Mid 20s określa lata między 24 a 26. Late 20s określa lata między 27 a 29. Analogicznie myśląc, gdy mówimy in mid-year, to mamy na myśli gdzieś w połowie roku, czerwiec, lipiec.
W połowie marca. Mid-March. Mid-March. Jestem w połowie trzydziestki lub mam 30 kilka lat. I'm in my mid-thirties. I'm in my mid-thirties.
On jest młody. He is young. He is young. He's young.
Ile lat ma ten samochód? How old is this car? How old is this car? Ile lat ma najstarsze wino na świecie? How old is the oldest wine in the world? How old is the oldest wine in the world? Wiek. Age. Age. W jakim on jest wieku? Lub ile on ma lat? What age is he? What age is he? Lub how old is he? How old is he? Ale najczęściej stosuje się tą wersję drugą, czyli how old is he? How old are you? How old is she? I tak dalej. Niepełnoletni lub nieletni. Minor. Minor. Dorosły lub pełnoletni o osobie. Adult. Adult. Wkrótce będę miał 18 lat. I'll soon be 18. I'll soon be 18. I'll soon be 18. Jestem dorosły. I'm an adult. I'm an adult. I'm an adult. Nie jestem dorosły. Nie jestem pełnoletni. I'm not an adult. I'm not an adult.
Jestem w twoim wieku. I'm your age. I'm your age. I'm your age. Jestem niepełnoletni. I'm underage. I'm underage. Lub I'm a minor. I'm a minor. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages.pl posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci MP3 do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!